Nie jesteś moim wrogiem, choć patrzysz na mnie
Witam bardzo serdecznie.
Wierzyć w to nie mogę.
Jesteśmy pod starostwem
Nie wiesz tego sam. Spoglądasz na mnie wrogo, bo ktoś ci kazał stać.
powiatowym. Witam serdecznie.
Nie wiesz, po co się tak bać.
Starostwo powiatowe. Suweren przyszedł do starostwa. Skoro starostwo nie chce słuchać suwerena.
Zwariował świat, podzielił mnie i ciebie. Stoimy obok siebie.
Wołaj wszystkim gardłem, nie zawściągaj. Wynoś swój głos jako trąba, a opowiedz ludowi mojemu przestępstwa ich, a domowi Jakubowemu grzechy ich. Tak, ktoś to musi zrobić, ktoś musi powiedzieć przestępstwa wasze. Budynek przy ulicy Krowoderskich Zuchów 9, klatka pierwsza, 55 mieszkań. Mieszkanie numer 51. Nowotwór, zgon. Udar, krwotoki, zgon. Nowotwór, zgon. Artykuł 68 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Prawo do ochrony zdrowia. Każdy ma prawo do ochrony zdrowia. Druga osoba. Nowotwór, udar, zgon. Nowotwór, zgon. Artykuł 38 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Zasada ochrony życia. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu. Udar, zgon. Mieszkanie numer 53. Nowotwór. Od zdiagnozowania do zgonu tylko 3 miesiące. Człowiekowi prawną ochronę życia. Trzecie piętro, mieszkanie numer 17. Nowotwór, zgon. Tętniak, zgon. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym. Nowotwór, zgon. Zawał serca, zgon. Mieszkanie numer 110. Zawał serca, zgon. W tym medycznym, przez dobrowolne, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. Do czego chcecie doprowadzić? Ale do kogo ja mówię? Wy nie jesteście ludźmi, wy jesteście tylko urzędnikami. Nie przejawiacie żadnych ludzkich emocji, żadnej empatii podstawowej, empatii. Podpisane z upoważnienia starostwy Anna Wójcik-Bocian.
Jak długo mamy walczyć z tym? Jak długo? Chcecie czekać, aż u nas również będziecie mogli przeczytać nowotwór zgon? Czy jakieś inne przyczyny śmierci? Może zawał serca zgon? Chcecie mieć krew na rękach? Jestem osobą niepełnosprawną i mam prawo do życia. Myślę, że będziemy częściej się tutaj spotykać. Być może następnym razem wezmę silniejszy megafon, aby dotrzeć do wszystkich. Bo to jest skandal, co się robi. Skandal, że stacja bazowa, która ma powstać parę metrów od mojego płotu, nie ma oddziaływania na moje pole. To jest skandal. Jakim prawem się pytam? Jakim prawem? To jest skandal, żeby urzędnik nie podał nazwiska w rozmowie telefonicznej. To jest również skandal. To jest skandal, że uznaje się tylko to, co powie inwestor. Czyli urząd jest stronniczy. Jednym słowem mówiąc, to jest skandal, że nie daje się mi prawa do tego, aby odwołać się do następnej instytucji. To jest skandal. I tego tak nie zostawię. To jest skandal, co się tutaj dzieje, drodzy Państwo. I musicie o tym słyszeć. I ja zapewnię wam to, że będziecie często o tym słyszeć. Coraz częściej. I zapewniam was, że zostanie to wszystko upublicznione, aby jak najwięcej osób się dowiedziało o tym. Widzę, że nie ma osób do dyskusji, zatem zostawiam was z tymi moimi słowami i uważajcie, żeby nie mieć krwi na rękach, bo następny mogę ja być. Nowotwór zgon. Następny numerek w statystyce. Nowotwór zgon. Spotkać się, powiedzmy, z panią kierownik Wydziału Budownictwa, porozmawiać też.
No już, proszę pana, spotkaliście się we dwóch z kolegą. To było 20 którego? 30 grudnia.
30, no.
No, był dosyć nieprzyjemny incydent.
Dlaczego?
No.
Nie, absolutnie nie.
No.
I żadnego incydentu nie było.
Są i świadkowie, proszę pana, na tą okoliczność.
Ja mam, proszę, Proszę pana, ja mam wszystko nagrane.
Przestraszyliście tą panią, ten pana kolega był w masce jakiejś tam, prawda, całkiem zasłonięty.
Jak? Wręcz... Ale w jak... Ale co pana... Znaczy no w masce, owszem, no według przepisów, tak? Ale to jest, kurde, specjalny budynek, gdzie do kontroli wzywają, kontrolują nas. Hok. Będę drugi raz tutaj.